Ich zadaniem jest zbudowanie przęsła mostowego, które później jest obciążane, no i chodzi oczywiście o jak najlepszy wynik. Na tym polega cała zabawa, że do dyspozycji jest jedynie papier i klej.
Budujemy most z papieru. Chodzi o to, żeby zoptymalizować konstrukcję tak, żeby był najmniejszy współczynnik wytrzymałości do masy.
Klej jest największą trudnością, bo klej jest wszędzie i y, myślałyśmy, że to będzie ładne, niestety nie będzie ładne.
To wszystko klei się jednego dnia, to wszystko się rusza, klej schnie długo.
Ten konkurs daje możliwość zastosowania wiedzy w praktyce w taki bardzo, bardzo ciekawy i przyjemny i fajny sposób.
Zrobiliśmy badania papieru wytrzymałościowe, potem symulacje komputerowe i taka konstrukcja, jaką stworzyliśmy, według optymalizacji powinna być najbardziej nośna.
Zamodelowaliśmy nasz most w Sofistiku, w takim programie do, do modelowania mostów i mniej więcej wiemy, jak pracuje, więc te miejsca, które są takie newralgiczne, chcemy usztywnić.
Myślę, że to rozwija, rozwija umiejętności takie praktyczne, to znaczy musieliśmy określić, które części będą ściskane, które rozciągane, musieliśmy zoptymalizować w ten sposób, że wybrać przekroje, wybrać wymiary.
Chodziło o to, żeby sobie coś fajnego skonstruować w końcu, co istnieje i rzeczywiście jest, a nie cały czas tak jak grzebiemy w tych projektach na studiach, to, to są rzeczy, które nie istnieją, są tam gdzieś w AutoCADzie, na papierze, a, a to jest fizyczne jakby.
Jest wiele ciekawych konstrukcji, wiele różnych schematów statycznych, także czekamy na próbę obciążeniową, zobaczymy, jak będą działać.
No to wszystko chodzi o dokładność, o każdy milimetr przesunięcia, bo jeżeli powstaje jakaś, jakakolwiek mała imperfekcja, to od razu powstają e, siły, które powodują wyboczenie globalne całej konstrukcji i ta nośność spada.
Jest wiele cennych nagród dla zwycięzców i dla uczestników. No i na pewno jest, nagrodą jest zdobyte doświadczenie i dobra zabawa.
Moim zdaniem jest to świetny start w profesjonalną wręcz karierę, ponieważ stajemy przed realnym zadaniem. Mamy do zrealizowania czy rozwiązania konkretny problem i musimy sobie z nim poradzić, mając ograniczone nakłady materiałów i czasu.